World has changed from day to day, from day to day. People.
Szanowni Państwo, z ogromną przyjemnością chciałam ogłosić wyniki piątej edycji, piątego etapu Festiwalu Kwarantanny, który, jak Państwo wiedzą, rozwija się u nas niezwykle, tak jak pogoda za oknem, tak też pomysły festiwalowe się rozwijają za każdym razem. No i w tym tygodniu jury konkursowe postanowiło nagrodzić za najlepsze filmiki trzy osoby. Lenę, która razem z siostrą przedstawiła film pod tytułem Kopnij wirusa.
Ko, ko, kopnij wirusa, bo, bo dam ci całusa, a po, po kwarantannie będzie całkiem fajnie.
Igę, która w czasie kwarantanny po, przygotowała swój mini pokaz własnego projektu, jakiego zapraszamy na stronę internetową. Sebastian, który po lekcjach online nie nudzi się, ale skomponował utwór, e, tworzy muzykę. Utwór jest też bardzo specjalny, bo dotyczący sytuacji, w której się wszyscy znajdujemy. Oprócz tego jury przyznało trzy wyróżnienia. Wraz z nimi głośniki J B L, książki, słodkie niespodzianki, a te wędrują w tym tygodniu do następujących osób: do Miłosza, do Igora i do Julii. Poza tym, drodzy Państwo, z ogromną przyjemnością chciałam ogłosić, że do trzydziestego kwietnia ogłaszamy dogrywkę. Zapraszamy serdecznie do przesłania filmów również dwuminutowych, związanych z tym, jakie aktywności uczniowie podejmą po tym, kiedy wszystko wróci do normy. Wszystkim Państwu bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy, że Urząd Miasta Krakowa zechciał przeprowadzić taki, taki festiwal, w ten sposób też dzieciom pomóc w tej rzeczywistości. Bardzo dziękujemy wszystkim naszym partnerom, którzy byli zaangażowani w tą akcję. Bardzo dziękuję.
Empty space. Silence is all around, silence is all around, nobody here.